Bioalgen S90 to organiczny stymulator wzrostu roślin, preparat, który niczego w produkcji rolnej nie zastępuje, lecz istotnie wpływa na metabolizm roślin. Stosowany w formach nalistnych bądź doglebowo, pierwszym efektem jego zastosowania będzie wytworzenie bardzo silnego systemu korzeniowego. Konsekwencją posiadania przez roślinę mocnego systemu korzeniowego jest możliwość pobierania składników, a także podwyższona odporność na warunki stresowe, takie jak susza, choroby czy szkodniki. Bioalgen jest znakomitym preparatem od 26 lat na polskim rynku. Zadomowił się i w produkcji pomidora szklarniowego, ogórka, papryki jest dość powszechny, a także w całym warzywnictwie szklarniowym i gruntowym. Bioalgen stosowany jest również w klasycznym rolnictwie do produkcji ziemniaków, buraków cukrowych, kukurydzy, pszenicy czy rzepaku, ale także w produkcji warzywniczej, tak jak kapustne czy warzywa korzeniowe. I mogę jeszcze wspomnieć, że znalazł dobre zastosowanie przy produkcji owoców miękkich, takich jak malina, porzeczka czy truskawka. Z racji tej, że znajdujemy się na targach PSW, sadownictwa i warzywnictwa, warto wspomnieć o korzystnym działaniu bioalgenu na sady drzew pestkowych i bezpestkowych. Dobrze ukorzenione, z wysoką mrozoodpornością sady odwdzięczają się dobrym jakościowo plonem. Z ekonomicznego punktu widzenia stosowanie biostymulatorów jest bardzo uzasadnione, gdyż 10 mniej więcej procentowy wzrost plonu przekłada się na wielokrotnie wyższy zysk niż nakład poczyniony w formie zastosowania naszego preparatu.